Dlaczego ja to robię, szanowni państwo? Bo ludzie mnie pytają. Bo ja zrobiłem wiele filmów, szanowni państwo, ja napisałem tysiące artykułów pokazujących, że można zarobić tu, zarobić w Gdańsku, zarobić w Gdyni, szanowni państwo, zarobić tam, zarobić tu. Ale it is over! To się, szanowni państwo, skończyło. Polska jest w stanie totalnego rozpadu, tak jak wiedziało to wielu Brytyjczyków, wiecie, 20-30 lat temu, tylko ich, wiecie, W z Rosją nikt nie wrzuci. I oni po prostu wyjechali do Australii, prawda, i czy tam Nowej Zelandii. Przecież połowa ludzi z Australii i Nowej Zelandii to są Brytyjczycy, prawda, i oni wiedzieli, jak jest rozwalany ich kraj, prawda. Dzisiaj już prawdopodobnie jest za późno, to jest kalifat brytyjski, prawda, i on już się stanie kalifatem brytyjskim. I koniec, kropka, taka jest rzeczywistość o Wielkiej Brytanii prawdopodobnie. Nie wiem, czy to jest ostatni gwizdek, czy jeszcze są w stanie, no ale w takich trajektoriach to już za 5-10 lat to już na pewno będzie kalifat brytyjski i tyle. Szanowni Państwo, i w danym momencie widzicie, bo ludzie się dalej mnie pytają, mówię, nie, no co, do czego ty chcesz wracać? No do czego chcesz wracać? No to od razu jedź sobie tam na Ukrainę, się wybuduj na Ukrainie, jak chcesz, nie? Wiesz, wybuduj się na Ukrainie, prawda? Jak chcesz, bo tu na Ukrainie się wybuduj, prawda? Jak chcesz się budować w Polsce, no wybuduj się. Nie ma... Jeżeli uciekniesz, to ci zabiorą dom. I takich typów jest 30%, takich bolszewików, srazioli, prawda, i innych popaprańców, którzy naprawdę, oni naprawdę w to wszystko wierzą. To są ludzie wyprani, bardzo często głupi, no i mi jest ich szkoda po części, ale ja się ludzi głupich boję. Nie ma nic gorszego jak człowiek głupi, wiecie, bo człowiek zły, no to ze złym to może się dogadać, a z głupkiem to się nie dogadasz. Z głupkiem się nie dogadasz, bo do złego człowiek zły może chcieć rzeczywiście, ale do złego mogą czasem trafiać argumenty, a do głupka nie trafiają. Z głupkiem nie dojdziesz. Lepiej z mądrym zgubić, niż z głupim znaleźć. Jak Boga kocham, jak Boga kocham. Szanowni Państwo, jak Boga kocham. Do dzisiaj, dlatego mówię wam, po 10 miesiącach, szanowni państwo, rządów Mateusza, to jest wszystko, to nie jest kanał polityczny, to nie jest kanał o W, to nie jest kanał o Ukrainie, to jest kanał, szanowni państwo, biznesowy, o nieruchomościach, o finansach, o gospodarce, o biznesie. Ja rozmawiam z państwem jak z moimi partnerami biznesowymi. Ja z Państwem rozmawiam, szanowni Państwo, jak wy byście chcieli usłyszeć coś najlepszego, co możecie usłyszeć w takim ogólnym znaczeniu, bo wiadomo, że każdy ma inne możliwości, inne możliwości, inne zachcianki, inne potrzeby, prawda? Ale tak ogólnie wam mówiąc, przez 10 lat, szanowni Państwo, pisałem, mówiłem, że w Polsce fajnie inwestować w nieruchomości, fajnie w to, nawet firmę było fajnie założyć, bo te ZUS-y były tanie, te podatki, teraz to już jest tragedia. Morawiecki już totalnie wprowadził totalny kołchoz.
Ale mamy sytuację, w której, szanowni państwo, ani już się w nieruchomości nie opłaca inwestować, bo są tak pompowane ceny nieruchomości. Morawiecki to już po prostu tym ludziom wszystko puściło, szanowni państwo. Tym ludziom wszystko puściło totalnie. Tym ludziom, to jest kanał gospodarczy, ekonomiczny, biznesowy, finansowy, szanowni państwo. Jeżeli mówimy teraz o ryzyku inwestycyjnym, no to ryzyko inwestycyjne, co innego, ja to ciągle tłumaczę. Jeżeli jesteś Polakiem, ale byś się wyzbył paszportu polskiego, na przykład masz paszport belgijski, albo angielski, albo francuski, albo hiszpański, no to co innego, no bo to masz taki paszport i wtedy oni ciebie nie zatrzymają na granicy, nie? Ale jeżeli masz paszport polski, zrozumcie, to Polska to jest, oni będą specjalni, gdyby oni nas w coś wrzucili, ja wierzę, że Rosja nas nie zaatakuje, ale oczywiście to jest możliwe. Jednak myślę szybciej, że oni by nas wrąbali w jakieś problemy, prawda? I ja wierzę, że w Polsce, znaczy wiem, że w Polsce są tak zorganizowane te grupy polityczno-mafijne, złodziejskie, szanowni państwo, że oni specjalnie będą zabierać ludziom majątki, żeby je przejmować. Będą się jak ci. Przecież w Polsce w danym momencie mamy masowe smalcownictwo. Przecież w Polsce jest masowe smalcownictwo pod wieloma kątami. Tyle, tylko nie będę tego mówił, szanowni państwo, nie mogę pokazywać, bo w Polsce w danym momencie smalcownictwo jest legalne. Więc ja nie mogę mówić, że to jest nielegalne i że to jest smalcownictwo i nie mogę pokazywać, no bo mnie pozwą do sądu po prostu, prawda? Ale w Polsce na masową skalę jest legalne smalcownictwo. No tak, prawda? I nie myślcie sobie, no bo była taka, szanowni państwo, byli tacy bandyci za czasów drugiej W, taki jakiś, wiecie, ułamek złych ludzi zawsze się jacyś znajdą, ułamek, nie? I oni zabierają, smalcownictwo to było, wiecie, zabieranie ludziom tam rzeczy w chwili, gdy im zagrażała, wiecie co, nie? Rozstanie się z tym światem, czy smalcownictwo, prawda? No i smalcownictwo dzisiaj w danym momencie, ja tego nie mogę powiedzieć na kanale YouTube, jest na masową skalę w Polsce uprawiane. Smalcownictwo i to przez największe firmy w Polsce, szanowni państwo, razem z rządem i z sądami. Taka jest w danym momencie rzeczywistość, taka jest w danym momencie prawda. I ja zdania nie zmienię, nie powiem co, bo nie mogę, bo mnie pozwą, prawda? No bo w Polsce smalcownictwo jest legalne. Generalnie, prawda? I oni to będą robić na masową skalę. Nie pójdziesz do maszynki, zabiorą ci dom. Zabiorą ci dom, bo powiedzą, że tutaj licytacja na pobór tego, że ty nie poszedłeś, no to hełmy za twój dom, będziesz miał dom za 2 miliony, dom sprzedadzą za 250 tysięcy i kupią za to, wiecie, za 50 tysięcy koszulek, prawda, i skarpetek od jakichś tam, wiecie, <laughs> zaprzyjaźnionych, wiecie, za 500 milionów tych, wiecie, zaprzyjaźnionych dziergaczy koszulek, prawda, czy skarpetek, czy kalesonów. No i tyle, i masz załatwione i nic nie odzyskasz. Polacy, ja wam ciągle mówię, 30% Polaków ma tak nawalone, tak są sowietyzowani. Bardzo często to są bardzo dobrzy ludzie. Mówmy sobie wprost, ci ludzie, którzy tak myślą, żeby ludziom zabierać, to są bardzo często dobrzy ludzie, tylko oni mają w głowie taką wpojoną nienawiść i obrzydlistwo. To są generalnie dobrzy ludzie, jakby im się wyjaśniło. Tak, tylko że im tego nikt nie wyjaśnia. To są dobrzy ludzie, tylko mają straszne gówno w głowie, szanowni państwo, pompowane przez 300 lat. 300 lat, szanowni państwo, niewoli, 300 lat pańszczyzny, feudalizmu, zaborów, prawda, pierwszej, drugiej, sanacji, komunizmu i tak dalej, i tak dalej. Straszne mają gówno w głowie, no ale widzimy, to jest podsysane, bo taki człowiek sobie czyta te artykuły, no i on myśli, że w Polsce też tak powinno być. I mówię wam, 30% nawet niestety, to może być nawet 30%, mam nadzieję, że to jest mniej, że to jest tylko 20% albo 10%, ale obawiam się, że to jest nawet jeszcze więcej niż 30%. Ludzi w Polsce uważa, że trzeba ci wszystko zabrać, jak ty nie pójdziesz bronić Carrefoura, Auchan, Lidla, Ikei, Obi, KFC, McDonalda. Ci ludzie tak uważają, że masz zdechnąć, prawda? Taka jest, że masz za <laughs> ukraińskich oligarchów, za inne, bo to są psychopaci, no po prostu głupi ludzie bardzo często po podstawówkach, bardzo często, prawda, a nawet niektórzy nie po podstawówkach, tylko po szkołach wyższych, tylko mają po prostu takie umysły zwichrowane. No i tyle, i nic z tym nie zrobisz. Ja wiem jedno w życiu, z głupkiem nie dojdziesz do niczego, od głupków się ucieka, bo z głupkami nawet nie ma po co walczyć, bo oni nawet nie rozumieją rezultatów, prawda? Głupi ludzie to po prostu są głupi ideolodzy, chorzy, ekstremiści, prawda? 30% Polaków takich, no niestety jest w sytuacji, gdy w Polsce jest 5 czy 10 milionów, 5 milionów urzędników, którzy każdego dnia zarabiają za twoje, szanowni państwo, podwyższają ci podatki za twoje, niszczą cię za twoje. 5 milionów tych ludzi jest, szanowni państwo, ale to ty będziesz właśnie pełnił taką rolę. I to Polacy są urabiani konsekwentnie, konsekwentnie są urabiani, że będzie pobór, prawda, że będzie pobór, już niedługo, no mówisz, ciebie nie wezmą, ale wezmą twojego syna, wezmą twoją córkę. <clears throat> Szanowni państwo, Polacy mentalnie to oni siedzą w latach 50., jak nie 30., te 30%. I te 30% wystarcza do tego, aby wygrać wybory i spełniać ich właśnie chore, opętane życzenia w danym momencie, prawda? Więc chcesz, ja uważam generalnie, że Rosja na nas nie napadnie. Tak uważam. Ale istnieje jakieś prawdopodobieństwo, jeżeli ktoś chce ryzykować swoimi dziećmi, swoimi rodzinami, swoim majątkiem, To jest jego sprawa. Za chwilę zapraszam na drugą część tego materiału, ale aby nie ominąć tego materiału, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu YouTube powiadomi Cię tak szybko, jak jest to możliwe, o najnowszej drugiej części tego materiału. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!